Czuj tę muzę i... Sunny, to do ciebie! Hej, komet! Mówiłeś, że coś dla mnie masz. O, tak, tak. To od Violet Frost. Przyszło parę tygodni temu. Odłożyłem gdzieś, żeby nie zapomnieć, ale zapomniałem, więc... O, mój brokacie! To dziś? Kucyki, musimy jechać do Starlight Ridge. Ale nie potrzebujemy amuletu nowa, by przejść przez portal? Zaraz, Izzy, masz go przy sobie! Czy ja go mam, Ziperoni? Czy ja go mam? Ha! Żartujesz sobie, oczywiście, że... O, albo nie! Nie! teraz imprezka? Czy może być jeszcze fajniej? Mm, mam nadzieję. Chodźcie kucyki, zabawa czeka. Uuu, okay. <głos> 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 o tak! <noise> Ach, co to było? Wszystko gra, sani? Uh, to stoi w kącie, wygląda fajowo i strasznie. Oh, nie zbliżaj się. To może mieć coś wspólnego ze złą, śnieżną panterą alurą. Spokojnie za Sporo ostatnio przeszliśmy, ale Alura, opalin... Musimy się już ich bać. Wierz mi, cokolwiek tam jest, służy do zabawy. Kryształowa kula powiedziała mi, że w przyszłości czeka na mnie super pyszne ciasto! Proszę, Izzy. Wiem, że uwielbiasz ciasta. Wow! Widzicie, co się dzieje? W głowie się nie mieści! Mniam, A nie mówiłam? Zabawa i tyle. Okej, okay, też spróbuję. że zgubię Sparkiego. Sparki! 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 Spokojnie, szeryfie. Kula powiedziała też, że ja go znajdę. O, no i się O! Oh, jakiś żart. Ta kula twierdzi, że będę skrzeczała jak jakiś ptak. <laughs> Jeszcze czego. Co? Nie, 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 nie. Zip ma chyba rację. To tylko, tylko zabawa. Co to za dźwięk? Coś jakby mruczenie? Powiedziałaś mruczenie? Aaaa! Hej, a moja przepowiednia? Aaaa! No i czego się dowiedziałaś? Mam nadzieję, że to nic. Aaa! Związanego z ptakami. <grym zimna> Dlaczego? Tak naprawdę nie dowiedziałam się niczego. Usłyszałam jakby mruczenie. Podobne dźwięki wydawała Alura. Pamiętacie, jak ona mruczała? Sani, a tu nie ma, a Izzy ma amulet nowa, więc nie ma się czego obawiać. Może po prostu spotkasz super słodkiego kociaka. Ja w sumie lubię kotki. Sani o nic się nie martw. Czas ruszać w tany! Mam nadzieję, że Wam się podobało. Super, że wpadliście na kryształowy bal. Jest! Znowu ten sam dźwięk! Musieliście go usłyszeć! Sparki? Widzisz Dani? Sparkiemu burczy w brzuszku. Nie masz się czym przejmować. Oh, dobra, ulżyło mi. Obawiałam się, że Alura nas śledzi. Chodźcie, kucyki. Kierunek dom! Witajcie w domu Kucyk